Rozpoczęliśmy od wieczornika, przeszliśmy tydzień temu do Ogrodu Oliwnego razem z Jezusem i z apostołami, szczególnie tymi, którzy byli najbliżej Niego, z Piotrem, Jakubem i, i Janem, synami Zebedeusza. A dzisiaj chcemy jeszcze zatrzymać się w Ogrójcu, w tym momencie, kiedy przychodzi Judasz z kohortą, z faryzeuszami, z żołnierzami rzymskimi po to, żeby pojmać Jezusa. Ale myślę, że najpierw wrócimy jeszcze do piątkowego czytania, które jest w pewnym sensie zapowiedzią tego, co dokonuje się wtedy, kiedy Judasz przychodzi po to, żeby zdradzić Jezusa, żeby wydać go żołnierzom, faryzeuszom. Jest to czytanie, kiedy właśnie bracia Józefa postanawiają go zabić, postanawiają go, chcą się go pozbyć. I dzieje się tak, że w końcu sprzedają go, pamiętamy to czytanie, do, do Egiptu i coś, co w ich sercu na początku było, tak sobie można powiedzieć, zabiciem tego brata w swoim sercu, które wynika z nienawiści, z bardzo konkretnego pogubienia, właśnie z braku miłości, z zazdrości. On zostaje przez nich sprzedany w tą niewolę, ale to się okazuje, że później Pan Bóg wszystko po swojemu i z tego wyprowadza bardzo konkretne dobro, bo dzięki temu później w sposób przedziwny zostali ocaleni. I chciałbym, żebyśmy spojrzeli też na tę historię Judasza właśnie przez pryzmat tej historii Józefa. W ogóle ta, ta kwota trzydziestu srebrników, za jakie został Jezus sprzedany, to była kwota zapłaty za niewolnika, więc to, że Jezus został za te pieniądze, konkretne pieniądze sprzedany, to innymi słowami oznaczało, że w pewnym sensie Judasz tak jakby postawił się ponad nim, że Jezus jest niejako jego niewolnikiem, jest jego własnością. I zobaczmy, że dokładnie to samo dzieje się wtedy, kiedy człowiek chce Pana Boga zdradzić, kiedy przychodzi grzech, przychodzi moment pokusy, to zawsze to właśnie jest tak samo, że, że przecież stawiamy wtedy siebie wyżej, że moje To, co moje, zawsze jest w tym momencie nad tą wolą Pana Boga. I to tak tytułem właśnie wstępu, zresztą też podobnie później jest z Piotrem, kiedy on też zdradza Pana Jezusa, zapiera się Jego i też sobie trochę o Piotrze dzisiaj powiemy. Ale właśnie wejdźmy w tę scenę Ogrójca, kiedy w nocy, to wszystko dokonuje się w nocy, przychodzą, przychodzi ta kohorta, przychodzi, przychodzą, trzeba powiedzieć sobie, Juda, wyznawcy judaizmu, przychodzą Żydzi, faryzeusze, ale przychodzi też świat pogański, dlatego że przychodzą żołnierze. Można powiedzieć, że cały świat w tej godzinie, która się rozpoczyna i przychodzi za Jezusa, dla Jezusa, staje przeciwko Niemu. Świat, który taki właśnie jest, że się wypiera Boga, nie chce Boga. I to nam też ten obraz pokazuje, że tak było od zawsze. My się czasem dziwimy, że dzisiaj może te czasy są gorsze niż te, które były wcześniej, ale to nam pokazuje, że, że tak było zawsze, a z drugiej strony pokazuje nam to, że Pan Bóg ma to wszystko pod swoją kontrolą. I teraz spójrzmy na ten moment właśnie te, tej zdrady Pana Jezusa przez Judasza. Judasz dobrze znał to miejsce, tak jak sobie mówiliśmy wcześniej. Często tam się gromadzili, mówi ewangelista Jan, więc można powiedzieć, że szybko trafił z tym miejscem, gdzie można było znaleźć Pana Jezusa i apostołów. Nie trzeba było mu tego długo szukać. I przychodzi, zobaczmy, że jest noc, Jezus wychodzi i, i pyta, kogo szukacie? Jezusa z Nazaretu. Oni mu odpowiadają. I to jest przedziwne, bo zobaczcie, że oni go nie rozpoznali. Jest ich wrogiem, można było powiedzieć, że po co pytać, od razu trzeba było go pojmać, nie ma czasu. A oni go nie rozpoznali. Po pierwsze dlatego, że była noc. Po pierwsze dlatego, że była noc i ciężko było rozpoznać, nie było tam żadnych świateł. Może księżyc po prostu oświecał, ale trudno było rozpoznać Jezusa i dlatego pytają, chcą konkretnego człowieka, pytają o konkretnego człowieka. I to jest jedno. A drugie, myślę sobie, że człowiek, który jest z daleka od Pana Boga, chodzi w ciemności, bo to nie chodzi tylko o taką noc zewnętrzną, ale człowiek, który chodzi z daleka od Pana Boga, nie rozpozna świętości. Człowiek, który się pogubił, na własne życzenie od Boga odchodzi, nie potrafi go znaleźć bez łaski wiary. Dlatego my czasem też nie dziwmy się, że wtedy ci, którzy są nieraz naszymi bliskimi, jest im trudno, chodzą w tej ciemności. Chcemy im coś wytłumaczyć, powiedzieć, pokazać, ucieszyć się, a oni tego jakby nie łapią. To właśnie jest dlatego, że człowiek, który chodzi z daleka od Pana Boga, musi przejść tą swoją drogę nawrócenia. To się nie dzieje tak szybko.
Więc człowiek, który właśnie chodzi w tej nocy swojego życia, nie rozpozna Boga. Dlatego pytają, no właśnie, gdzie jest ten, kto jest tym, po którego mamy przyjść, kogo szukacie, Jezus pyta. Mówią właśnie Jezusa z Nazaretu. I Jezus mówi, ja jestem. Ja jestem. I co się wtedy dzieje, kiedy Jezus mówi, ja jestem? Oni się cofnęli i padli na ziemię. To jest niesamowite. Ja tego nie pamiętałem, ale dziś przygotowując się, to bardzo dotknęło mnie, że w takim momencie, kiedy jest ich tam bardzo wielu, mogliby go szybko pojmać. Na słowa ja jestem, całe zło od razu pada. Przewrócili się po prostu. I to jest niesamowite pokazanie tego, co Jezus też nam chce. Zobaczmy na takie dwa inne momenty jeszcze z Ewangelii, nawet na dzisiejszy moment z Samarytanką. Jezus pokazuje swoją, w chwili swojej słabości, tak powiedzieć trzeba po ludzku, wtedy, kiedy chce mu się pić, prosi o wodę. Ale prosząc o wodę, daje o wiele więcej tej, która tego potrzebowała. Albo inny moment z Ewangelii, wtedy, kiedy śpi w łodzi, jest wielka burza. Może powiedzieć, że Boga nie ma, Bóg jest słaby. Oni się boją, apostołowie się boją. W pewnym momencie się budzi i ucisza wszystko. Ale w tym momencie, mimo że dzieje się tak, że mówi słowa ja jestem, wszyscy padają, w tym momencie mógłby na jedno słowo to wszystko zakończyć. On się oddaje. Dlatego, że w tym momencie nie chodzi jeszcze o jego zwycięstwo, bo on idzie do tego zwycięstwa, jakim jest krzyż. I nie mieliby nad nim żadnej władzy. Dlatego, że padli. Ten moment nam to pokazuje. Gdyby On sam nie chciał wydać się za nas dla naszego zbawienia. Więc zobaczmy, jakie to jest przepiękne i przedziwne. W tym wszystkim, co właśnie widzimy, Judasza, który zdradza, za chwilę Piotra, który się zapiera. Jezus z własnej woli wydaje się. Nie mieliby nad nim żadnej władzy. Powiedzmy sobie, że Jezus daje się za chwilę zakuć w kajdany po to, żeby nas wszystkich rozkuć z naszych kajdan, kajdan naszych grzechów, kajdan grzechów tych ludzi, którzy tam byli i przyszli po Niego. Wszystkich ludzi, którzy żyją na świecie od początku Jego istnienia aż do końca. Bóg się daje Zamknąć w te kajdany po to, żeby nas wybawić. To jest Jego wola. I zobaczmy, jak nam to też pokazuje w, w takich momentach, kiedy my przeżywamy nasze trudne chwile, nasze krzyże, nasze noce, kiedy zło przychodzi po to, żeby nas w te kajdany swe wiele razy przez pokusę, przez różne sytuacje w naszych domach. Czasem człowiek wtedy gdzieś zbyt mocno się może nad sobą użala. Jest takie czasem cierpiętnictwo ludzi, ludzi wiary naszych, nasze upadanie także i w ten, i w ten sposób. To wtedy wbrew pozorom spróbujmy sobie przypomnieć ten moment właśnie z Ogrójca. On jest tragiczny, oczywiście, że jest trudny, szczególnie dla Judasza, trudny dla apostołów. Jezus to też czuje, dlatego mówi: ja jestem, później w tej Ewangelii, ale pozwólcie tym odejść. Troszczę się o swoich apostołów, martwi, żeby się nic im nie stało, kocha nas. I kiedy my takie momenty przeżywamy, takiej nocy naszego życia, tego, co jest naszą trudnością, przypomnijmy sobie ten moment, kiedy słyszymy Jezusa, który mówi: ja jestem, i całe zło od razu pada. I On nie chce tego zła nam zabrać od razu, bo mógłby tak samo tam zrobić, zamknąć całą tę scenę, dokonać od razu odkupienia, ale to by nie było to. Dlatego nieraz nas Pan Bóg trochę, można tak powiedzieć, trzyma w naszych cierpieniach, bo On widzi więcej, bo On widzi perspektywę krzyża. Dlatego szybko chcemy wychodzić z naszego cierpiętnictwa, chcemy wychodzić szybko z użalania się nad sobą, dlatego że Pan Bóg naprawdę nad tym światem panuje, nad tym wszystkim, co się dzieje dzisiaj też. Nic się mu nie wymknęło z Bożej kontroli. I jeszcze spotkajmy się na chwilę właśnie z Piotrem, bo tam jest też Piotr, jego takie zachowanie, kiedy on widząc to wszystko, wcześniej, tydzień temu, żeśmy sobie mówili, porządnie spał przez całe to cierpienie Jezusa w Ogrójcu. A teraz zrywa się i odcina ucho słudze arcykapłana. Zobaczmy, że zamienił swoją duchowość, zamienił swoją modlitwę na taką aktywność. I to jest też pokusa, o której dzisiaj trzeba sobie powiedzieć, że najpierw największą aktywnością człowieka wiary jest moja modlitwa, jest moje klęczenie przed Bogiem. Przed Bogiem, który mówi mi: ja jestem. Przed Bogiem, który troszczy się o moje życie. Jezus uzdrawia tego człowieka, to ucho z powrotem wraca, powiedzmy sobie, na miejsce, a Piotr w tym momencie idzie na swoją drogę krzyża, gubi się w tym wszystkim i po chwili się zapiera Pana Jezusa.
Jest jednak różnica między Piotrem a, a Judaszem, dlatego że wtedy, kiedy Piotr spotyka wzrokiem Zbawiciela, kiedy już po procesie wychodzi Jezus z miejsca, w którym go osądzono, spotykają się wzrokiem i Piotr gorzko zapłakał. To nie są tylko wyrzuty sumienia, to jest skrucha. Zdradziłem mojego Boga, nie zrozumiałem Go, przespałem tę noc, ale jest przebaczenie, jest trwanie, jest nadzieja w jego sercu, bo to widzi w oczach Jezusa, a w Judasza sercu są tylko wyrzuty sumienia. Dlatego tak się kończy, jak się kończy to jego życie. Chociaż Kościół nigdy nie powiedział, że jest potępiony. To wszystko trzeba zostawić Panu Bogu. Ja jestem, nie lękajmy się. Dlatego, że Pan Bóg także w naszej drodze krzyża, w tym wszystkim, co przeżywamy, idzie z nami, bo On poszedł pierwszy. Prośmy o taką wiarę, o zaufanie, o zaufanie Panu Bogu, o zaufanie Kościołowi, że to rzeczywiście jest prawda.